Krzysztof Kaszubski, witam Państwa. Poranne pytania Radia Olsztyn. Dzisiaj dwie panie reprezentujące scenę polityczną województwa warmińsko-mazurskiego będą gośćmi porannych pytań Radia Olsztyn. Posłanka Lewicy Monika Falej, witamy serdecznie pani poseł.
Dzień dobry, panie redaktorze.
I, i poseł Prawa i Sprawiedliwości Iwona Arent, witamy serdecznie pani poseł również.
Witam wszystkich radiosłuchaczy.
Dzień dobry Państwu.
Bardzo mroźny poranek, ale mamy nadzieję, że atmosfera za chwileczkę bardzo się ogrzeje. Czy policja stała się bardziej stanowcza wobec strajku kobiet i posłów i posłanek opozycji, którzy wspierają protestujących? Posłanka Lewicy Monika Falej, którą sam widziałem, jak policja nie chciała wpuścić do radiowozu.
No to akurat był początek inicjatywy, którą podjęli policjanci. Moim zdaniem to jest akurat lista hańby policji polskiej, gdzie począwszy od posła Macieja Kopca, po właśnie Anitę Kucharską-Dziedzic, po Włodzimierza Czarzastego, po Magdalenę Biejat, po Roberta Biedronia, czy też Barbarę Nowacką, pokazuje, jak policja po prostu działa haniebnie, szkalując swój własny mundur, niszcząc swój, swoją reputację wypracowaną ponad już dwadzieścia lat, zmieniając tak naprawdę sposób postrzegania policji jako tą, która negocjuje, wspiera, a nie tą, która po prostu wychodzi z pałkami teleskopowymi na młodych ludzi, używając ją w zupełnie nie, niezrozumiały sposób. No ja akurat zostałam poturbowana dwukrotnie. Tak jak też wspominałam, nazwisko pana posła Kopca, który mimo pokazywania legitymacji był po prostu wciągnięty do radiowozu.
No pani akurat nie wpuszczono do radiowozu.
Czy też... No tak, i tutaj akurat była to dosyć zadziwiająca sytuacja, gdzie mówiłam, że młoda osoba jest pod moją faktyczną opieką, więc policja ma obowiązek po prostu zostawienia jej. Tym bardziej, że jestem osobą z immunitetem, więc tłumacząc to policji uważam, że zachowali się bardzo nie w porządku, szczególnie, że był to radiowóz nieoznakowany, dziewczyna nie wiedziała tak naprawdę, gdzie wsiada. No i sama jakby arogancja policji tutaj jest dla mnie zatrważająca, to, to, to jest hańba dla munduru policji.
Pani poseł Iwona Arent, jak pani patrzy na to, co dzieje się w tej chwili w starciu między opozycją, posłami opozycji, posłankami opozycji, a policjantami?
Listą hańby to są ci parlamentarzyści, którzy wychodzą na te demonstracje, które przede wszystkim są nielegalne, łamią prawo. W dobie pandemii takich zgromadzeń nie może być. To jest lista hańby właśnie takich parlamentarzystów, którzy jak święte krowy wyciągają legitymację i próbują się przedstawiać, że oni tutaj wykonują działania poselskie. Nie wykonują żadnych działań poselskich. Namawiają do e, takich działań e, i prowokują policję. Te filmy niech wszyscy wiedzą, że my te filmy też oglądamy i widzimy, że te demonstracje nie są pokojowe. Więc konsekwencje powinny być wyciągnięte wobec takich osób jak właśnie pani Monika Falej, jak pan Czarzasty, jak pani Nowacka, które zamiast rzeczywiście wykonywać mandat poselski w Sejmie i zachowywać się normalnie, to hańbią parlament i hańbią immunitet poselski i hańbią w ogóle stan poselski. I to jest wstyd, że pani Falej idzie ramię w ramię i legitymizuje działania takiego hamidła, jakim jest pani Lempart. I proszę nie powoływać się na polskie kobiety, ponieważ moje koleżanki, moje znajome, ludzie, kobiety, które do mnie piszą i dzwonią, mówią, żebym o tym mówiła, żebyście panie nie powoływały się na polskie kobiety, na to, bo nie chcą się identyfikować z chamstwem, z prostactwem, z wulgaryzmem. I proszę nigdy nie mówić o polskich kobietach, że bronicie ich praw, bo nie bronicie ich praw.
Monika Falej, Lewica, pani poseł.
Próbujecie zrobić przewrót i tyle. A działania policji, panie redaktorze, jeszcze powiem tak, a działania policji są prawidłowe, prawidłowo policja działa.
No, pa, pani posłanka chyba widzę, Arent nie czyta konstytucji i widzę, że z Nowogrodzkiej ma po prostu przekaz, jaki powinna powiedzieć. I chociażby to, że mówi o czymś, o kimś w ten sposób publicznie, to jest właśnie legitymizowanie tych agresywnych zachowań, które też policja właśnie stosuje. I bierze przykład właśnie z takiej pani posłanki Arent, która tutaj, jak widać, sama sobą i swoją wypowiedzią pokazuje, jak zachowywać się parlamentarzystka polska nie powinna. sto dwa lata temu, sto dwa lata temu, ja pani nie przeszkadzałam, więc proszę troszeczkę kulturalnie.
Proszę pani, to pani legitymizuje te osoby, które tak się zachowują, proszę pani.
Ja rozumiem, że pani tutaj nerwy szarpią, <laughs> że ktoś pani pro- mówi prawdę.
Nie, szar, nie szarpią, proszę panią, nerwy, tylko nie mogę patrzeć, jak pani idzie ramię w ramię z panią Lempart i pani wulgarnie odzywa się.
Proszę panią, sto dwa lata temu kobiety, Polki wywalczyły prawa wyborcze do tego, żeby mieć prawo wyborcze, jeżeli chodzi o czynne prawo i bierne.
Teraz mówi pani poseł, posłanka Monika Falej.
I tylko dokończę myśl, i też prawo do e, wyrażania swoich opinii. I pani akurat tego nie zmieni jako funkcjonariuszka pisowska, tylko po prostu właśnie kobiety będą o to walczyć. I nie będzie pani odbierała mi polskości, czy też będzie mi pani mówiła, kim ja jestem, czy jestem hamidłem, czy stoję koło hamidła.
Proszę się nie powoływać na polskie kobiety, proszę panią.
Więc proszę pani, jestem Polką i każda dziewczyna, która i każda kobieta, i każda dziewczynka, która protestuje i mówi o swoim prawie do, do, do swoich...
I proszę się na mnie nie powoływać, ponieważ ja też jestem Polką i też są dzieci, dziewczynki moich koleżanek i proszę się na Polki nie powoływać.
Proszę panią, ja naprawdę panią proszę, żeby pani się zachowywała właśnie godnie, a nie przerywała.
Ja też panią proszę, żeby pani nie chodziła na demonstracje, które są nielegalne i nie legitymizowała
Ja pani nie przerywałam, więc bardzo proszę mi tutaj nie mówić w czasie, kiedy ja mówię. Proszę państwa,
Dobrze, widzę, że muszę wkroczyć między panie.
chamstwa na ulicach.
spacery są legalne, konstytucja mówi jasno, że mamy prawo do wyrażania swoich opinii, do protestowania, więc pani mi tego prawa konstytucyjnego nie odbierze żadnymi rozporządzeniami i pani narracją z Nowogrodzkiej.
Chciałbym, żeby wypowiedź dokończyła pani poseł Monika Falej.
Naprawdę, to akurat na mnie wrażenia nie robi. To, że resort siłowy podlega panu Kaczyńskiemu, wicepremierowi, który napuszcza właśnie bandytów na młodzież, w tym właśnie bandytów, którzy e, szykanują ludzi na protestach, no to wybaczy pani. Plus jeszcze oczywiście mundurowi z teleskopowymi pałkami, którzy biją ludzi.
Dobrze, już skończyła
No wybaczy
Pani poseł
pani, skończyła już
pani, ale to jest,
Iwona Arent, chciałbym,
pani po
to jest właśnie karygodne.
żeby teraz się odniosła do tych oskarżeń wobec prezesa Jarosława Kaczyńskiego.
Tak? To ja już pani powiem tak. Nie, ja nie do Jarosława Kaczyńskiego, tylko odniosę się do tego, jak działa policja. Policja działa zgodnie z prawem, a jeżeli państwo prowokujecie, pani może sobie robić demonstrację, ile pani wlezie. Może pani sobie chodzić na demonstrację, ale zgodnie z prawem. Mamy taką ustawę, która dopuszcza demonstrowanie, wyrażanie swoich poglądów i może sobie pani wyrażać te poglądy, kiedy tylko pani chce, ale wtedy, kiedy nie ma pandemii, kiedy jest zagrożone życie Polaków, kiedy my musimy dbać o to, żeby nie było zachorowań, żeby nie narażać Polaków na życie, na utratę życia i zdrowia. A wy państwo robicie te demonstracje wbrew prawu, łamiąc przepisy prawa, a pani jako parlamentarzystka jest odpowiedzialna za to, żeby pokazywać, że prawo należy szanować i należy restrykcyjnie to prawo wypełniać. A policja jest jedynie od tego, żeby chronić i was na demonstracjach, i także innych ludzi, których wy atakujecie, bo sama byłam świadkiem w Warszawie, kiedy wasza demonstracja atakowała ludzi pod kościołem stojących, rzucaliście butelki, sama byłam świadkiem. Także proszę, i policja wtedy nie reagowała. I bardzo się cieszę, że dzisiaj policja zaczęła wreszcie egzekwować prawo.
Pani poseł, chciałbym, żeby pani posłanka Monika Falej mogła się wypowiedzieć, czy faktycznie demonstracje organizowane przez Strajk Kobiet atakują osoby pod kościołem. No jeszcze tutaj pojawiły się filmiki w internecie pokazujące panią Lempart, jak mdleje w niewyjaśnionych zupełnie okolicznościach, między innymi w pani obecności.
Proszę Państwa, no cóż ja mogę powiedzieć? Dla mnie konstytucja jest akurat ustawą nadrzędną i nie będzie pisowski jakiś działacz partyjny mi mówić, czy ja mam prawo, czy też nie. Konstytucja jest i ona jest tutaj najważniejszym dokumentem. Jeżeli chodzi o pandemię, to ja bym chciała, żeby pani się odniosła w takim razie do tego, co robi właśnie rząd albo czego nie robi, czyli do tego, że na początku października mówił pan premier, że wszystko jest w porządku, że szkoły mogą funkcjonować, że jest wszystko idealnie, po czym się okazuje, że testów jest coraz mniej i nagle mamy tutaj ozdrowienie sytuacji pandemicznej. Może pan prezydent jeździć na nartach sobie spokojnie, bo akurat wystarczył telefon do pana wicepremiera Gowina i nagle się okazuje, że wszystko jest w porządku. Proszę państwa, no nie dajmy się po prostu oszukać takiej narracji, która jest prezentowana. Jak PiSowi wygodnie, tak mamy wysoki zwyżek, mamy więcej testów, więc okazuje się, że jest większa zachorowalność. Okazuje się, że w tym momencie nie ma więcej zachorowań, Akurat
Dobrze, pani poseł,
Ale może o atakowaniu
protesty, które spacerują,
Pani poseł Iwona
butelkami i rzucaniu
ludzie akurat nie
Arent, czy,
demonstrują,
wpływają na zachorowalność, jak się
czy rząd manipuluje,
demonstrujących, tak?
okazuje. I jeszcze jeżeli chodzi o kwestię kościoła, nikt tego, tych kościołów nie atakuje, były
manipuluje danymi dotyczącymi pandemii?
No proszę panią, sama byłam świadkiem w Warszawie.
incydentalne przypadki, jeżeli chodzi o zniszczenie elewacji, które nie wiadomo kto zrobił, więc proszę tutaj nie imputować takich rzeczy, bo jeżeli nie ma akurat, dochod- jeżeli jest dochodzenie i złapiemy kogoś za rękę, możemy mówić, kto to
Proszę nie, nie ściemniać i nie mówić nieprawdy, tak? Bo sama byłam świadkiem. Pro, no, no.
Panie posłanki,
zrobił, a
O Boże.
bo za,
pani po prostu próbuje
Panie redaktorze,
czas nam dobiega końca.
przerzucić jakąś odpowiedzialność na fikcyjną sytuację, więc naprawdę proszę takich rzeczy nie robić.
Chciałbym, żeby teraz pani poseł Iwona Arent miała szansę odniesienia się do wypowiedzi pani posłanki Moniki Falej.
panie redaktorze, no, panie redaktorze, szanowni państwo, no sami słyszycie, no co za bzdury opowiada pani Monika Falej. No sama byłam świadkiem, zresztą są filmiki i wystarczy wejść i obejrzeć te filmiki, kiedy ci demonstranci agresywni na czele z panią Moniką Falej i panią Lempart atakowali, atakowali, rzucali butelkami w ludzi, którzy stali pod kościołem i to się działo dokładnie na Placu Trzech Krzyży w Warszawie.
I to jest ta kultura poselska.
Naprawdę zachęcam do obejrzenia tego, jak byli atakowani. Wtedy policja nie reagowała. My mieliśmy pretensje, ja miałam też osobiście pretensje do policji o to, że nie reagowali, nie bronili.
No to chyba problem macie.
Więc je, teraz, kiedy policja wreszcie zaczęła y, działać zgodnie z prawem, to jest bardzo dobrze. I mam i jeszcze raz na koniec, pani powiem, proszę się nie powoływać na polskie kobiety, bo my nie chcemy takiego chamstwa na ulicy, wulgaryzmów i takiego zachowania się pani Lempart. A pani powinna wrócić do
Musimy kończyć.
Wystarczy, że pani posłucha pana Kaczyńskiego, więc w tym momencie będziemy mieć tą wulgarność i to, co państwo robicie.
Sejmu i zacząć się sprawami poselskimi zajmować, głosowaniem, a nie leżeniem na ulicy z panią Lempart.
I chciałabym zobaczyć ten filmik, gdzie rzucam, proszę państwa, tutaj państwu padło bardzo ważne stwierdzenie, że
I dziękuję bardzo za rozmowę.
Musimy kończyć.
rzucałam butelkami w kościół, więc w tym momencie bardzo proszę internautów, kogokolwiek, Polskie Radio, telewizję publiczną, bo pewnie państwo macie te nagrania, pani Arent pewnie wam przesłała, kiedy rzucam butelkami w kościół. Jestem bardzo ich
Dziękujemy,
Ja nie powiedziałam, że
ciekawa i
dziękujemy bardzo.
pani rzuciła, proszę pani.
ogłaszam konkurs na to, kto pierwszy taki filmik po prostu wrzuci do sieci.
Nie powiedziałam, że pani, powiedziałam demonstranci. Demonstranci, proszę panią.
Będę państwu bardzo zobowiązania.
Proszę obejrzeć filmiki i ze zrozumieniem obejrzeć te
Będziecie wtedy państwo mogli sobie porozmawiać z
Musimy kończyć.
filmiki.
panią Arent.
Dziękuję bardzo paniom. To były poranne
Więc w tym momencie
Dziękuję bardzo.
pytania Radia Olsztyn.
to jest żenujące, co
Do widzenia.
Naszymi gośćmi byli
pani mówi,
Do widzenia, do
posłanka Lewicy Monika
ale cóż, no to właśnie
widzenia.
Falej, w dużych emocjach również poseł Prawa i Sprawiedliwości Iwona Arent.
widać, jak PiS manipuluje, a wręcz oszukuje państwa.
Bardzo paniom dziękuję, życzę miłego dnia i zdrowia życzę.
Więc tak jak widzicie, kłamstwo ma krótkie nogi, pani Arent.
Serdecznie dziękuję państwu.
Naprawdę.